Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj na moim kanale będziemy opowiadać o aktorce, którą pewnie kojarzycie i pamiętacie bardzo dobrze, bowiem naszą dzisiejszą gwiazdą jest Anna Ciepielewska, niezapomniana Marta z serialu Dom, a także Janeczka z Klanu. Jej życie zawodowe jest bardzo interesujące, ale również o tym prywatnym dużo powiemy, bo tam działo się nie mniej, bowiem jeszcze na studiach poznała Stanisława Niwińskiego, w którym zakochała się. Ale niedługo później straciła głowę dla Andrzeja Munka. I nie wiadomo, co by było z tej miłości, gdyby nie tragiczny wypadek, który ją przerwał. Jak dalej potoczyło się życie pani Anny, a także jak przez lata wyglądała jej kariera, dziś Wam zdradzę, więc jeżeli macie tylko trochę czasu, to róbcie kawusie, zasiadajcie wygodnie i słuchajcie, oglądajcie. Choć podobno moje odcinki świetnie polecają się też do wszelkiego rodzaju prac, więc jeżeli macie na przykład coś do prasowania, to również będę wspaniałym tłem wraz z panią Anną. Zapraszam serdecznie. Pani Anna urodziła się na Ukrainie, w Ostrodze pod Horyniem w 1936 roku. Na całe szczęście jej rodzice zdołali ją uchronić przed tragedią rzezi wołyńskiej. Wołynia nie pamiętam, bo kiedy wybuchła wojna i musieliśmy uciekać, by nas nie wywieźli na Syberię, miałam 3 lata, opowiada. Nie miałam świadomości niebezpieczeństwa, ani wtedy, gdy Niemcy przyglądali się, czy nie jestem dzieckiem żydowskim, bo miałam ciemne włosy, a nigdy ojciec zaangażowany w konspirację dawał mi do niesienia koszyczek z dokumentami. Potem rodzina przeniosła się do Częstochowy, skąd pani Anna wyjechała na studia do Warszawy, gdzie studiowała w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej. Ukończyła ją w 1956 roku. I początkowo większość osób kojarzyło panią Annę z głosu, bo to ona dubbingowała Jolantę Umecką w Nożu w wodzie. W filmie, który oczywiście w Polsce był bardzo popularny, ale także był na językach za sprawą sukcesu Romana Polańskiego i nominacji do Oscara. A pani Anna panią Jolantę dubbingowała, ponieważ ta nie radziła sobie z dykcją i potrzebna była pomoc profesjonalnej aktorki. A już rok wcześniej, tak jak Wam wspomniałam, pani Anna poznała Stanisława Niwińskiego, również aktora. Spotkali się na planie filmu Godziny Nadziei i byli bardzo, bardzo młodzi, gdy zdecydowali się na wspólne życie. Gdy się poznali, on miał 22 lata, a ona była o 4 lata młodsza. I potem, kiedy pani Anna skończyła studia, wspólnie zamieszkali. Problemem jednak okazało się być to, gdzie osiądą na dłużej. Chcieli osiedlić się w Krakowie, ale tam pani Anna nie mogła znaleźć pracy w zawodzie.
Później myśleli o Warszawie, ale tutaj było podobnie. Szukała, ale nic się nie pojawiało. W końcu postawili właśnie na miejsce, w którym obydwoje mają zatrudnienie, ponieważ do tej pory kursowali do siebie i widywali się bardzo rzadko. A bardzo im zależało na tym, żeby to uczucie, które ich połączyło, przetrwało. Wiadomo, rozłąka nie służy. Ostatecznie pani Annie udało się w Warszawie znaleźć pracę, ale kiedy mąż się do niej przeprowadził, to on nie mógł znaleźć pracy. No jak widzicie, wszystko szło nie tak. Mnie nie chcieli zaangażować tam, jego tutaj. Spotkaliśmy się więc w połowie drogi, w Kielcach, wspominała aktorka, bo tam znalazła pracę w teatrze Stefana Żeromskiego. Ale to nie był koniec przeprowadzek. Rok później już grała także w Poznaniu, w teatrze dramatycznym. A od 1959 roku mieszkali w Katowicach. I wszyscy, którzy ich znali, mówili, że tworzyli niesamowitą parę i bardzo dobrze wyglądało to na przyszłość. Razem grali w Weselu, ona pannę młodą, a on pana młodego, więc nawet reżyserzy widzieli potencjał w tym związku. Wkrótce po ślubie narodził im się syn, ale początkowo przebywał głównie pod opieką dziadków, bo rodzice bardzo dużo pracowali. A na dodatek podróżowali od teatru do teatru. No myślę, że każdy teatralny aktor, który chce się realizować w zawodzie, wie, że jego życie, a także życie jego rodziny wygląda tak, że po prostu są rzucani tam, gdzie akurat jest praca. Rodzice zmieniali miasta, teatry, żyli na walizkach. Wczesne dzieciństwo spędziłam w Częstochowie u dziadków. Pierwsze wspomnienia? Tęsknota i czekanie na przyjazd mamy i taty, mówił po latach syn pary Grzegorz. Ale o panią Annę dość szybko upomniało się także kino. Bo pani Anna była bardzo plastyczna, bardzo się podobała. Była ciepła, życzliwa, miała masę wdzięku. Jej aparycja nadawała się do tego, by odgrywać różnorakie role. No i oczywiście wielki talent pomagał w tym, by te role otrzymywać. Wkrótce po obronie dyplomu dostała jedną z głównych ról w filmie Trzy kobiety Stanisława Różewicza i zagrała u boku Zbigniewa Cybulskiego i Romana Polańskiego w Końcu nocy. Ale największy rozgłos zyskała dzięki filmowi Pasażerka Andrzeja Munka, który wtedy robił naprawdę furorę w Polsce. Obok Andrzeja Wajdy uchodził za jednego z najbardziej zdolnych, najlepszych młodych reżyserów w kraju. Miał już na koncie takie filmy jak Zezowate szczęście, Eroika. Wiele osób mówiło, że tak dobrze idzie mu reżyseria przez to, że był osobą doświadczoną. Miał już na swoim koncie udział w Powstaniu Warszawskim, pracował w tytoniowych zakładach, pracował w kotłowni jako dozorca kolejki na Kasprowy. Brał udział w odbudowie Warszawy.
Po wojnie przez to ciężko chorował na gruźlicę, przez rok się leczył i poszedł na reżyserię do łódzkiej filmówki. Aktorka wcieliła się w tym filmie, w filmie Pasażerka w Martę, więźniarkę obozu Auschwitz, gdzie grała u boku Aleksandry Śląskiej. I w tym filmie grał również mąż pani Anny i początkowo był to fajny moment, żeby spędzili trochę czasu razem, bo jak słyszeliście, mimo tego, że ciągle próbowali być razem, ciągle byli też w rozjazdach jako rodzina rozczłonkowani. No ale pan Stanisław dostał tu jedynie epizod, więc nie za dużo na tym planie był, podczas gdy zaczęto plotkować, że reżysera i aktorkę grającą główną rolę łączy coś więcej niż zawodowa relacja. W te plotki jednak początkowo nikt nie chciał wierzyć, ale dość szybko stało się jasne, że w tych plotkach jest więcej niż ziarno prawdy. Reżyser faktycznie rozkochał w sobie 25-letnią aktorkę i nie przeszkadzało mu to, że miał żonę, a kilka miesięcy wcześniej rozkochał w sobie także Sławę Przybylską. No trzeba przyznać, że Andrzej Munk nie marnował czasu. I choć pani Anna starała się, podobnie jak jej kochanek, trzymać ten romans w tajemnicy, to jednak uczucie ich łączące szybko wyszło na jaw. Czy pani Anna wiedziała już o tym, że miał romans ze Sławą Przybylską? Trudno powiedzieć, ale wydaje się, że tak, bo było o tym dość głośno. O tym, że miał żonę, musiała wiedzieć. Munk miał opinię playboya, nie przeszkadzało mu, że był żonaty. Żonę poślubił w 1946 roku i choć, jak twierdził, kochał ją do szaleństwa, to, jak słyszycie, zdradzał na potęgę. Ale pani Anna mówiła, że mimo że łączyła ją bliska relacja z reżyserem, to na planie z tego powodu nie miała w ogóle ani trochę łatwiej. Bywało, że doprowadzał mnie do płaczu, a nawet głodził, żebym poczuła, co to głód, ale potrafił być na planie także troskliwy, wspominała. Ten romans skończył się jednak tragicznie i to nie za sprawą samego romansu, ale tego, że po prostu wydarzył się wypadek. W 1961 roku reżyser poniósł śmierć w wypadku samochodowym. Byliśmy młodzi, wydawało nam się, że jesteśmy nieśmiertelni i nagle dotknęło nas takie bezpośrednie, straszne, bezsensowne zetknięcie ze śmiercią. Żył i już do nas nie wrócił, wspominała w książce Prywatna historia kina pani Anna. Dużo mówiono o tej śmierci. Andrzej Wajda na przykład uważał, że była to śmierć samobójcza, że Andrzej Munk celowo wjechał pod ciężarówkę. Dziś już nikt nie dojdzie, jaka była prawda. Jednak uznano, że był to wypadek, który był konsekwencją braku doświadczenia jednego z kierujących. Faktem jest, że pan Andrzej przeżywał kryzys emocjonalny, ale wszyscy, którzy tego dnia mieli z nim do czynienia, mówili, że był w świetnym humorze. A na przejażdżkę chciał nawet zabrać dzieci swojego przyjaciela. No ale nie da się ukryć, że dla wszystkich pracujących wtedy na planie filmu był to ogromny szok, a dla pani Anny prawdziwa tragedia. Nie wiadomo, jak dalej potoczyłaby się ta miłość, ten romans, Ale później pani Anna wróciła do męża, który wybaczył jej zdradę. Film Pasażerka zmontował już Witold Lesiewicz. Natomiast życie pani Anny od tamtej pory było dość poukładane. Do 1978 roku żyli jako rodzina, prowadząc dość otwarty dom, w którym, jak wspominano, zawsze było pełno gości. Wkrótce po premierze Pasażerki, która odbyła się w drugą rocznicę śmierci pana Andrzeja Munka, państwo Niwińscy osiedlili się w Warszawie. Bardzo byli lubiani. Nasz dom był zawsze pełen gości, opowiadał pan Grzegorz, syn tej pary. A pani Anna dalej grała. Kolejną rolą, za którą niewątpliwie została doceniona, była rola Małgorzaty w Matce Joannie od Aniołów. W późniejszych latach grała także w serialach Dom, Klan czy Tygrysy Europy. Jednak w pewnym momencie karty małżeńskie u pani Anny się odwróciły. Jej mąż poznał o 18 lat młodszą Annę Majewską i dla tej miłości postanowił się rozwieść. Para wspólnie później doczekała się syna, a pani Anna już z nikim się nie związała. Ale jak sama przekonywała, nigdy nie była samotna. Mam tyle zainteresowań, tylu przyjaciół i życzliwych ludzi wokół siebie, że nie odczuwam samotności. Właściwie nie wiem, co to jest samotność. Myślę jednak, że samotność to po prostu niedogrzane mieszkanie, a przecież zawsze można je ogrzać, jeśli ma się ochotę, mówiła w rozmowie z przyjacielem Witoldem Sadowym. I przez to była osobą zawsze szczęśliwą. I też nie chciała nigdy nikogo obarczać swoimi problemami. A dowodem na to jest fakt, że gdy usłyszała diagnozę, która jednak nie była zbyt rokująca na przyszłość, nie powiedziała o tym nikomu, by nikogo nie zamartwiać. Była członkinią zarządu Koła Seniorów przy warszawskim oddziale Związku Artystów Scen Polskich. Kiedy 4 maja dowiedziała się o śmierci Stanisława Niwińskiego, była już bardzo chora. Do końca pracowała jednak na planie Klanu, gdzie wcielała się w Janeczkę. W 2006 roku, miesiąc przed swoją śmiercią, zadzwoniła do Witolda Sadowego. Żartowaliśmy, śmialiśmy się, wspominaliśmy stare, dobre czasy. Jak zawsze Anka była bardzo serdeczna i miła. Słowem nie wspomniała o chorobie, mówił w Życiu na gorąco. Pani Anna zmarła w 2006 roku, mając 70 lat. Jej aktorstwo głębokie, pełne prawdy wewnętrznej, przepełnione ciepłem i dbałością o piękno mowy ojczystej, przemawiało do widzów, napisał jej przyjaciel Witold Sadowy na łamach Gazety Wyborczej już po jej śmierci. Jestem ciekawa, czy wy pamiętaliście panią Annę z tych głośnych w PRL-u filmów, a może z seriali Dom czy właśnie Klan? Napiszcie w komentarzach koniecznie, jakie są wasze wspomnienia. Czy wiedzieliście, jak burzliwe miała życie prywatne? I jestem ciekawa, czy myślicie, że z panem Andrzejem połączyłoby ją coś więcej, gdyby nie ten tragiczny wypadek?
Serdecznie dziękuję za wszystkie Wasze głosy i oczywiście pamiętajcie, że już niebawem widzimy się w kolejnym odcinku, więc nie może Was tutaj zabraknąć. Do zobaczenia więc i dajcie znać, jak tam kawusia, no i jak tam prasowanko. Cześć, pa pa!